Jeśli produkujesz meble, to wiesz, że ten rynek cały czas dynamicznie się rozwija, a wraz z nim zmieniają się wymagania klientów. Nasza firma wychodzi naprzeciw tym zmianom. Abrys System to integralne i nowoczesne rozwiązanie, które odpowiada na te potrzeby. Naszym celem jest automatyzacja procesów, zwiększenie marżowości oraz uelastycznienie produkcji w przemyśle meblowym. Dla kogo jest Abrys System? Niezależnie od tego, czy masz dużą fabrykę, małą stolarnię, czy sklep internetowy. Jeśli chcesz skalować swój biznes, automatyzować procesy, zwiększyć swoją konkurencyjność oraz wejść na nowe rynki, to Abrys jest właśnie dla Ciebie. System łączy wszystkie operacje w jeden spójny, zautomatyzowany proces, a całość opiera o technologię danej firmy. Łatwa konfiguracja i dynamiczna wycena sprawia, że oferta dla klienta jest gotowa w kilka minut, a zamówienie natychmiast trafia do systemu. Optymalizacja rozkroju i możliwość dodania dodatkowych formatek uefektywnia wykorzystanie arkusza płyty. Dzięki automatycznemu wysyłaniu plików na maszyny oraz generowaniu etykiet unikniesz błędów podczas produkcji, a instrukcje montażu ułatwią końcowy etap pracy. Wszystkie zamówienia zapisują się w rejestrze zamówień, dlatego bez problemu skontrolujesz ich status, czy naniesiesz zmiany. Cały system jest w 100% online, a do pracy można wykorzystać każde urządzenie z dostępem do internetu. Skaluj swój biznes bez zwiększania kosztów tak, aby Twoja firma odpowiadała na stale rosnące wymagania klientów. Dopasuj produkcję do bieżącej sytuacji na rynku, niezależnie od wielkości Twojej firmy. Udostępnij konfigurator jako sklep internetowy, żeby Twoi klienci mogli samodzielnie projektować swoje meble. Dołącz do nas i rozwijaj się razem z nami.